Hej moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku porównywania odcieni między firmami, tym razem na Wasze życzenie Payne's Grey, czyli szarość Payne'a. Tutaj kolorów jest mniej niż w przypadku indygo. Indygo miałam sześć, tutaj mam tylko cztery. Tylko niektórzy mają jeden albo wcale. No w każdym bądź razie ja mam cztery i te cztery Wam pokażę. Pierwszy będzie z Renesansu, potem z Holbeina, z Van Gogha i na końcu będą Białe Noce. Ja je ułożę kolejnością. Białe Noce mamy tutaj w tej skrzyneczce. Ja ją troszkę przysunę. O, powinno być widać, tu jest Payne's Grey. Nie czyściłam palety z indygo, bo nagrywam rzędem film po filmie. Niech sobie zostanie, ja ją sobie wykorzystam. Później szkoda marnować dobre farby. Ale żeby nie zwlekać, nałóżmy trochę wody, żeby nam ładniej płynęły. No tu jest trochę za dużo. I zaczynamy. Pierwszy z Renesansu. Tu możecie być zdziwieni, jeśli mieliście Payne's Grey z Renesansu wcześniej, bo to jest ta tak zwana nowa formuła. Jak widzicie, to jest ten gęstszy i przyznam, że jeśli chodzi o Renesans, to odcień Payne's Grey zmienił się bardzo. Z takiego faktycznie szarego na taki, no zobaczycie zaraz jaki. Natomiast zmiana jest widoczna. Nie jest to błąd produkcji, ja się pytałam, jak to wygląda i nie jest to żaden błąd. On po prostu teraz ma taki odcień. Więc gdybyście chcieli kupować nowe, no to miejcie świadomość, że ten z nowej serii jest inny niż był kiedyś. Żebyście nie byli zdziwieni, jak go użyjecie, że on się tak bardzo zmienił. Dobra, ostatni Van Gogh. I potem będą białe noce. Ale zacznijmy od początku. Spryskiwacz i jak to mówią, jedziemy z tym koksem. O, już widać na palecie, że będzie różnica. Ja Wam tą paletę podniosę i pokażę. No patrzcie, że różnicę już widać gołym okiem. Także chyba się domyślacie, co tu nam z tego wyjdzie. Dla niektórych to może być faktycznie zaskoczeniem, ale zaczynamy od, od renesansu.
Cóż mogę rzec? Ja nie mogę powiedzieć, żeby on był brzydki, bo on nie jest brzydki. Natomiast spójrzcie, że on jest bardzo, bardzo niebieski. Tu chciałam dać takiej trochę gęstszej frakcji, bo dość mocno rozmoczyłam. O dobra, dokropię go po prostu, żebyście zobaczyli, jak wygląda na gęsto. W każdym razie macie, jak wygląda ten odcień teraz. Przyznam, że osobiście bardziej on mi się kojarzy z indygo. Choć indygo z renesansu wygląda jeszcze inaczej. I nie można powiedzieć o pomyłce. Ja Wam pokażę, jak ktoś nie widział. Widzicie, to jest indygo z renesansu, a to jest szarość Payne'a. To są dwa zupełnie inne kolory. Aczkolwiek, jak widać, no, ten jest bardziej taki morsko-niebieskawy niż szary, jak dla mnie. No ale taki jest. I o ile mam zastrzeżenia, czy nazwałabym go szarością Payne'a, to kolor sam z siebie jest piękny. I nie ukrywam, że warto go mieć nawet jeśli, jeśli nie jest szary. Następny lecimy Holbein. Tutaj wątpliwości nie ma, tutaj mamy szarość taką nieco przełamaną innym tonem, ale jak widzicie szary, szary. Nie ma dyskusji, bardzo ładny odcień. Trochę rozmyję ten renesans jeszcze. No dobra. Kolejny będzie Van Gogh i on będzie jeszcze inny. Zobaczcie. Przy czym też, jak widzicie, jest szary. Jest bardziej podobny do Holbeina niż do renesansu. Ale odcień ma troszeczkę inny. I ostatni będzie Payne's Grey z Białych Nocy. Ja tu tylko zwilżę może troszkę kartkę, bo nam mocno przeschła. Chciałabym, żeby trochę popłynęło. I mamy z Białych Nocy. Odwykłam od kostek, lepiej mi się pracuje z tubami, ale są mi białe noce. I trochę gęstszy tutaj na brzeg. Ok.
Czyli jak widzicie, wygląda to tak. Tylko renesansowy jest mocno niebieski. Reszta faktycznie jest szara. A jak będzie wyglądała po wyschnięciu, to dajcie mi chwilkę. Ja wezmę suszarkę i podsuszę te nasze sample. Mamy z powrotem nasz Payne's Grey. Po tym jak został wysuszony. Renesansowy, jak widać, mocno niebieski. Holbeinowy szary, mocny, ładny. Van Gogh. Mam wrażenie, że on jest taki najbardziej płowy, nazwijmy to nawet tępy z tych wszystkich firm. I całkiem przyzwoity z Białych Nocy, spójrzcie. No gdyby nie fakt, że, że są rosyjskie, to można by nadal o nim myśleć. Choć jak komuś nie przeszkadza, to, to są sklepy, gdzie jest dostępny. Nie wiem, jak wygląda z Rozy. Czy jest podobny, czy nie. No osobiście z tych odcieni takich typowo szarych to faworytem jest Holbein. Natomiast ten z Renesansu podoba mi się jako po prostu zupełnie inny kolor. Nie jako Payne's Grey, ale do jakichś takich morskich rzeczy ciemnych, do nieba burzowego jest świetny. Także zmiana jest spora. Jeśli Was interesuje, jak wyglądały poprzednie Payne's Grey z Renesansu, bo całkiem możliwe, że gdzieś tam na stanie macie starą wersję, to zapraszam do odnalezienia na kanale y, filmu, gdzie były porównane indygo w trakcie zmiany i Payne's Grey w trakcie zmiany. Zobaczycie sobie, jak bardzo te kolory ewoluowały. A tymczasem kończymy dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym. Postaram się również pokazać coś ciekawego, może jakieś nowe akwariusy. To do zobaczenia. Pa!